Dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym vlogu na moim kanale Jagnatown i zaczynamy grudniowego vloga, e, takiego wiecie, bardzo zimowego, mam nadzieję. Jak widzicie, jest teraz e, po szóstej rano, <laughs> wyglądam jak wyglądam, bo dopiero wstałam. E, szybki, mały makijaż, ale dzisiaj pobudka troszkę wcześniej, bo otwieramy e, kalendarze e, zimowe, bo nie lubię, nie lubię słowa e, adwentowe, więc powiedzmy sobie, że kalendarze zimowe, które urozmaicają nam czas do końca roku, ten taki najbardziej ciemny, przygaszony czas. U nas jest <laughs> masakrycznie przygaszony, ponieważ nie ma nieba od dwóch tygodni i jest mgła non-stop, nawet chmur nie widać. Także fajnie jest zrobić coś innego, żeby po prostu troszkę głowę zająć czym innym niż tylko patrzeniem za okno, że świata nie widać. Dobra, więc zaczynamy, otwieramy i lecimy z tym vlogiem. Tak jak Wam pokazywałam wcześniej, pierwszy kalendarz sobie tu wisi, więc zaczniemy od numeru jeden i uwaga, uwaga, co w tym kalendarzu się znajduje. Tadam! Są to, jest to kalendarz z dżemikami małymi francuskimi i proszę bardzo, mamy pierwszy dżemik. Zaraz muszę odszyfrować, jaki to jest smak. Podejrzewam, że to będzie jakiś brzoskwiniowo-morelowy. Chociaż co my tu mamy narysowane? Dobra, już wszystko rozszyfrowane. Mango, brzoskwinia i limonka. No, dlatego uwielbiam takie właśnie kalendarze dżemikowe. Dobra, teraz przechodzimy do drugiego kalendarza. A drugi kalendarz, proszę bardzo, mamy herbatki w tym roku. To są herbatki yy, organiczne. Zaraz zerkniemy. Jaka herbatka, więc będą śniadania codziennie przez cały grudzień, yy, typu tost z dżemem i pyszna herbata. Ja miałam podobny w zeszłym roku ten kalendarz i te herbaty były przepyszne. Dobra, numer jeden mamy. Jest herbata, po jednej jest ułożone, bo czasami jest po dwie. I to jest herbata Spooky Spice, czyli to jest taka bardzo aromatyczna, e, cynamonowa, e, z różnymi innymi ziołami. Zaraz zaparzę i będziemy się delektować przed pracą. piętnaście minut takiego, wiecie, spokoju dla siebie z pysznym tostem i pyszną herbatą. A, Łucji kalendarz, słuchajcie, po południu, bo ona jeszcze śpi, dzisiaj ma później do szkoły, yy, więc ona otworzy potem. Ona ma też bardzo fajny, bardzo fajny.
A tu jeszcze chciałam pokazać, że wczoraj zrobiliśmy sobie prezent dla domu <laughs> na grudzień. Mianowicie Arek y, kupił nowe radio, bo tamto nam padło. Y, I co tylko chciałam nawiązać, że ja pamiętam, jak byłam małym dzieckiem w Polsce, też mieliśmy w kuchni takie radio właśnie podwieszone, na takie jeszcze pokrętła się wsadzało, takie patyczki i się stroiło stację, to, to, to jeszcze pamiętam, więc dlatego mi się to białe radio wiszące tutaj tak skojarzyło z tym radiem, to zawsze było w kuchni, jak byłam mała. E, dobra, radio jest oczywiście D A B, jeszcze musimy jakoś te kabelki tam o, pochować, żeby tego nie było widać. Mm, ale co ma fajną funkcję, gdzie to jest? O, światełko, nie wiem, czy to widać teraz, że małe światełko też jest do robienia kanapusi albo herbatki, żeby dużego nie świecić.
I szybciutko mamy popołudnie, wróciłam z pracy, pokażę Wam Łucji kalendarz. Jest to kalendarz świeczek Yankee Candle. One są bardzo popularne w Wielkiej Brytanii i to są dość dobrej jakości świeczki. Pokażę Wam, jak wygląda w środku. Także jest gruby, ciężki. Łucja już się otworzyła, zaraz pokażę Wam, co było. W pierwszym pudełeczku, w okienku był taki, jak to się nazywa, podstawka na świeczkę, candle holder, tak się to tu mówi. Widzicie, takie gwiazdki ma w środku, więc jak, więc jak zapalimy ksi- książkę, <laughs> świeczkę, będzie to pięknie wyglądało, bardzo ładny. I była też świeczka oczywiście, pierwsza świeczka w takim zapachu. Włożę do środka.
Kolejny dzień, nowa poranna tradycja, zapalenie girlandy. Tylko teraz chyba nie będzie widać. Wyjęcie dżemiku. Wszystko po drodze do kuchni. Zaraz zobaczymy jaki. Dzisiaj mamy dżemik. Uuu, wiśnia i kwiaty hibiskusa. Wiecie, tu jest ciężko z tego rozczytać, ponieważ jest to po francusku, z tego co ja widzę, bo to są francuskie dżemy. Ale tutaj w składnikach rozczytałam, że wiśnia i kwiat hibiskusa. No, bardzo interesujące.
Teraz herbata do śniadania. Uwielbiam tą grudniową rutynę, naprawdę uwielbiam. Gingerbread treat, czyli co? Imbirowa, pyszniutka. Ja bardzo lubię imbir. Kiedyś nie lubiłam, a pokochałam tutaj. Także super, teraz zrobię dwa tosty, jeden dla mnie, jeden dla Arka, jedna herbatka dla mnie, Arek pije kawę i tak codziennie rano w grudniu.
Witam Was już w sobotę. Tydzień nam szybko zleciał, jak widzieliście. Kolejny dżemik był otworzony, tym razem był figowy z kardamonem. O, coś takiego dzisiaj na śniadanie. Arek pojechał rano na zakupy, szybko się uwinął i kupił mi, słuchajcie, mnóstwo pomarańczy i marchewki, więc będziemy robić sok, bo dawno nie było soku, a wiecie jak to jest, zima, mniej słońca i są nam witaminy potrzebne, więc zaraz ukręcę sok. Do tego jeszcze Arek kupił mi wełnę, bardzo ładną, zaraz Wam pokażę, jak zacznę robić opaskę kolejną.
Ale wiecie, jak to jest sobota, taki dzień bardziej organizacyjny dzisiaj, nigdzie nie chodzimy, nigdzie nie idziemy, bo za to jedziemy jutro. Więc dzisiaj trzeba od-, odsprzątać, co trzeba było odsprzątać, jakieś takie grubsze rzeczy, na które nie ma czasu w tygodniu, sobie dzisiaj robię. Na przykład mam zamiar myć też szkło, yy, tak wiecie, przed końcem roku, żeby było czysto w szafkach, yy, bo jak będę miała urlop, to ja lubię więcej odpoczywać niż sprzątać, więc yy, mam jeszcze w planie malowanie, o właśnie, yy, schodów, barierek schodów w przedpokoju, więc taki dzień zajęty w zasadzie. Pospaliśmy troszkę dłużej, bo do wpół do dziesiątej, no ale tak byliśmy zmęczeni po całym tygodniu, więc, więc tak to jest dzisiaj w domu. Zabieramy się za sok. Sok zrobiony, teraz sobie opróżniam właśnie szafkę. Tak jak tu widać, całe szkliwo sobie pomyję, wyczyszczę, tam wszystkie talerze. Tak raz w roku staram się właśnie w tej szafce zrobić porządek. A sok już Wam pokażę. Wypiliśmy troszkę i cała taka wielka e, butla. Przepyszny. Pomarańcza z marchewką to jest naprawdę coś przepysznego. Magia YouTube'a. Raz, dwa, trzy i już wszystko zrobione, poukładane, błyszczy. Zamykamy. Można odhaczyć pracę jedną zrobioną końco, końcoworoczną.
No i jeszcze Wam pokażę.
Pokażę wełnę, taką Jarek kupił, zobaczcie, przepiękna. Taka włochata, więc z niej opaska będzie taka ciepluśna. Już nie mogę się doczekać, aż skończę wszystko, co mam dzisiaj zrobić. Usiąść, zawinąć się w koc i, i sobie robić opaskę i oglądać coś w telewizji. To jest najfajniejszy relaks jesienny. A w ogóle to wyciągłam koc elektryczny.
Tak jak mówię, wyciągłam.
Wyciągłam kocyk elektryczny, jego się podpina, w środku czuć takie kabelki, podpina się, wam pokazywałam go w zeszłym roku i jest od jeden do dziesięciu jest skala do yy, grzania. On jest taki fajny, można w nim się tak fajnie zagrzać, uwielbiam go. A tutaj są właśnie gotowe opaski, tak wam mówię, że muszę je zeszyć, tylko muszę znaleźć chwilę, ogarnąć to, co mam ogarnąć i siadam i zajmuję się moim hobby.
A te odgłosy
U mnie w, <laughs> w backgroundzie to są odgłosy Arka, bo on się zajmuje swoim hobby, jak widzicie. Sobota to jest dzień robienia zdjęć i wystawiania aparatów i wszystkich rzeczy, które nazbierał w ciągu ostatnich tygodni, więc teraz wszystko idzie naprawdę super, bo dużo ludzi kupuje na prezenty takie rzeczy. To jeszcze Wam pokażę najlepsze burgery na świecie. To są burgery z Aldi yy, wegetariańskie. Tutaj jest mnóstwo zmielonych warzyw, kukurydza, wszystko, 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 co tylko yy, rośnie Jest mieszane. Ja tutaj kładę na przykład na sam spód buła oczywiście, sos miętowy, na to liście buraków, kapusta kiszona w sosie tym buraczkowym, co Wam mówiłam, taki burger. Na to jeszcze idzie salsa, tam jeszcze pod spodem taki spicy mayo, majonez i na to buła. Hop, to jest naprawdę przepyszny burger. I tu już mi się robią takie kawałki ziemniaczków, takie łódeczki. Zaraz wyłożę i my z Arkiem jemy, bo Łucja teraz nie jest głodna, ona sobie je później. Także tak jak mówię, już się właśnie zrobiły te łódeczki. Ja jeszcze posoliłam taką czarną solą. No i gotowe. Szybki obiad sobotni. Piękna jest ta wełna, muszę powiedzieć. Zobaczcie, jaka piękna opaska będzie, taka właśnie. O, muszę tutaj sobie chycić. Tak w ogóle nie widać e, ściegu, jakby to powiedzieć. Ona będzie, no, no super. Mówię, że nie mogę się doczekać, kiedy ją skończę i już założę na głowę. Taką grubą robię na piętnaście oczek, e, żeby była taka grubsza. Jak mi starczy wełny, to zrobię drugą na dziesięć węższą. Zawsze staram się robić dwie różne, na chłodniejsze i na troszkę cieplejsze dni. Moja opaska już zrobiona, jak widzicie, jest taka cieplutka, jest po prostu świetna. Robię już kolejną, trzecią, już trzecią, słuchajcie, mam jeszcze inną u góry. Także tej wełny mi starczyło na tyle. Tą sobie po prostu jeszcze inaczej zwiążę na środku. Będzie miała po prostu tutaj coś innego, więc zobaczymy. A teraz do brzegu, ponieważ jest niedziela i właśnie czekam na Arka i wybieramy się do Leeds na Winter Market. Jest to tak zwany zimowy jarmark. Kiedyś był Christmas Market, czyli market świąteczny, ale ta nazwa też nie bardzo się przyjęła, nie wszystkim się to podobało, bo to jest taki market, gdzie jest dużo sprzedawców, którzy robią rękodzieło, więc chcieli takiej bardziej innej nazwy. Potem był German Market, czyli taki jarmark niemiecki jakby, targ niemiecki, ale to też jakoś tak nie, nie do końca przeszło, tego nie ma w tym roku, ale w ty-, za to jest zrobiony Winter Market, czyli zimowy taki market, jarmark. Będzie ponad sto różnych sprzedawców, wystawców, ludzi, którzy robią rękodzieło i takie artystów, więc to, co my po prostu uwielbiamy. A do tego, co najważniejsze, będzie grzane winko, na przykład z brandy, którego warto spróbować chociaż raz w roku, prawda? Po to się tam jedzie właśnie, żeby, żeby pokosztować rzeczy, które kosztujemy raz w roku. No i ten klimat taki, wiecie, światełka, taki magiczny. Także ludzie uśmiechnięci, bardzo fajna atmosfera, więc my uwielbiamy jeździć na te markety. Przeważnie jeździmy do Yorku, w Whitby nie byliśmy, ale w Manchesterze też byliśmy, w Grassington wiele razy, w Bradford też, także to jest taki fajny element grudniowy, który nam się bardzo spodobał i już po prostu jest takim elementem tradycyjnym, który musimy zawsze zaliczyć właśnie w grudniu.
Dojechaliśmy szybciutko. Mamy tylko półtorej godziny.
E, bo to było od rana, no ale Arek dzisiaj później wrócił też z pracy, więc kierujemy się. To jest wielkie muzeum, w którym byliśmy kilka razy. To jest muzeum jakby walki, zbrojenia, coś takiego. Kiedyś też robiłam z tego vloga kilka lat temu. Może wam też kiedyś nagram, ale dzisiaj się skupiamy na czymś innym. A my idziemy tu. Cały market wygląda w ten sposób, że jest pięknie wszystko ozdobione. Ślicznie tu jest. Jest mnóstwo stoisk i wszystko jest tak jak widać um, przykryte. Także zaraz się będziemy między stoiskami. Ja zaczynam od grzanego winka z whisky, ale jest przepyszne, naprawdę ma taki mocny, korzenny smak.
Przechadzać.
To nie jest takie samo, jak się w domu robi, jednak w takich miejscach winko grzane jest najlepsze. No więc już żeśmy wyszli, nie bardzo nagrywałam, bo tam było sporo ludzi, dużo było bardzo właśnie rękodzieła. Teraz jesteśmy na Leeds Dock, takie Canary Wharf w Leeds, o, coś takiego. To dla mojej koleżanki Kasi, która mieszka na Kanarach. E, o, widzicie, nawet są The Canary, czyli marina tak zwana. Chodźcie się przyjrzymy troszkę łódkom i ludziom tam żyjącym. Czy już się szykują do snu, czy jeszcze? Jeszcze nie jest za późno, jest dopiero, która jest szósta godzina. No ale teraz sobie zdajcie sprawę, że w tych wszystkich łódkach normalnie, w tych barkach ludzie mieszkają jak my mieszkamy w domach czy w mieszkaniach. To jest czad, bo ja zawsze myślałam, że oni po prostu e, zostawiają je na noc i sobie gdzieś idą mieszkać, a to tak nie jest. Oni tu spędzają całe dni i noce. No jak ślicznie, zobaczcie. To jest ta najpiękniejsza część Leeds, którą ja uwielbiam i musimy tu przyjechać za dnia, bo z kamerą to już nie byłam bardzo, bardzo dawno. Czuję się naprawdę, jakbym była w Londynie. Totalnie. A z ciekawostek to właśnie Łucja tutaj w Leeds, w tym mieście, chce studiować. Nawet ostatnio była na uniwersytecie, który założył, to jest niemiecki uniwersytet i Łucja chce na niego składać papiery w przyszłym roku, pod koniec przyszłego roku. Także trzymamy kciuki i gdyby tutaj studiowała, to będzie mieszkała w Leeds, takim jednym z akademików. To nie jest daleko od Bradford, tylko pół godzinki autem czy autobusem. Także będziemy ją mogli często odwiedzać.
Z ciekawostek, mieszkanie w takiej marinie, a nie gdzieś na przykład przy kanale, jest opłata miesięczna pięćset funtów, więc w zasadzie to wychodzi tak jak mieszkanie w domu i płacenie kredytu. Także nie jest to tanie, ale ludzie, którzy chcą tak spędzać życie, no to jest, to jest przygoda. Taka bareczka, o taka malutka, zobaczcie, no coś pięknego. Coś pięknego. Ta tutaj. Ktoś ma nawet malutką choineczkę w oknie. O, jak słodko, wow. Widzicie? O, jaram się strasznie takimi barkami. Nie wiem, czy to będzie widać, bo nie chciałam tak offem nagrywać, ale za mną jest restauracja i ma takie piękne w środku ściany, takie piękne tapety i w ogóle piękne okna. O, teraz troszkę widać, bo tak z ukradka chciałam jej kawałek nagrać. No a ja wracam do Łucji i do Arka. Łucja sobie zamówiła jakieś koreańskie e, uliczne jedzenie, Korean street food. I wracamy do nas, bo już jest późno, jesteśmy już troszkę zmarznięci. E, Łucja kupiła sobie kolczyki, kupiła mi też prezent. To Wam e, pokażę może, jak wrócimy do domu.